Hej, witam Was wszystkich. Dzisiaj jest środa, piękny dzień. Mówię środa, ale ten film będzie w czwartek. Mam nadzieję, że w czwartek mi się to uda wrzucić. Na początku chciałabym Wam podziękować za 114 subskrypcji. Wiem, że 80% z Was jest z polecenia Marty z kanału Marta w biegu, za co jestem jej niezmiernie wdzięczna. Ale niemniej piszecie komentarze, podobało Wam się, mam nadzieję, że dzisiaj też Wam się spodoba. Co? Wróciłam ze sklepu, nie będę mówiła skąd i gdzie, bo za chwilę znajdzie się ktoś z mojej miejscowości, a nie chcę, żeby były z tego powodu jakieś tam problemy, bo za chwilę zobaczycie, o co mi chodzi. Kupiłam produkty, no ale teraz jak Wam pokażę skąd... Dobra, nie pokażę Wam skąd. I nie pokażę Wam co. W każdym razie wyszło za moje zakupy 72, 70 z groszami. I pani, która mnie obsługiwała, wcześniej rozmawiała z jakąś swoją znajomą, tam wspominały coś. Wiem, że były dość oburzone, coś jakiejś tam sprawie, ja nie wiem, bo nie wnikałam. Zresztą tak jeszcze w międzyczasie to tak pobiegłam po to, to jeszcze po tamto, bo widziałam, że ta kolejka tak idzie, nie idzie. Dobra, mam czas, nie będę się spieszyć, mówię, to tam może jakaś ważna akcja. W każdym bądź razie doszło do mnie, zapłaciłam dałam 100 zł, pani mi wydaje, po czym ja mówię, ale to nie tak, ja dałam 100 zł, pani mi tu wydała 130 i te 100 zł po prostu jest za dużo. I ta pani tak patrzy taka i mówi, faktycznie, ja mam od pani 100 zł. I tak zaczęła mi dziękować, słuchajcie, no zarobiłabym stówkę, pewnie byłoby następne zakupy, nie? Dla jednych 100 zł jest dużo, dla drugich mniej, dla mnie, nie powiem, no tak jak mówię, zakupy, dniówka by była. Ale o co chodzi? Wiecie co, ta kobieta na kasie musiała wstać gdzieś koło czwartej, żeby się jako tako prezentować na tej kasie, musiała się uczesać, pewnie jakiś makijaż walnęła. Pewnie zdążyła jakąś kawę wypić, może ma dzieci. Dla niej te 100 zł na koniec dnia byłoby dużą sumą. Dla mnie, no też byłoby fajnie mieć tą stówkę, ale wiem, że źle bym się z tym czuła. I mam nadzieję, że Wy też tak byście postąpili i że też mielibyście tą frajdę. Ja wychodziłam stamtąd, byłam zadowolona. Byłam zadowolona, że nie wzięłam, że ta kobieta mi podziękowała, mi serce urosło, że tak się wydarzyło. Ona może będzie bardziej rozsądna, zejdzie z tego tematu, o którym tam rozmawiała i skupi się po prostu na pracy, bo może następny klient trafi się, który po prostu weźmie to, co ona tam wyda i ucieszy się i pójdzie, a ona podejrzewam, że po skończonej zmianie po prostu będzie miała doła, że coś zawaliła, nie? Słuchajcie, takich sytuacji jest więcej. Opowiem Wam i przytoczę Wam taką sytuację nad morzem. Byliśmy w Mrzeżynie, tu mam kubek z Mrzeżyna.
Ty jesteś teraz jakąś gąsienicą chyba, co? Do odwiedzenia miejsca. Fantastyczne małe miasteczko, takie faktycznie nadmorskie, gdzie są sklepy na miejscu, jeździ super kolejka, są atrakcje dla dzieci i można tam wypocząć. Do morza idzie się po prostu rzut beretem. Duża plaża i no naprawdę zachęcam. Ja byłam tam dwukrotnie i pewnie jeszcze wrócę. Ale to nie o to chodzi, nie chcę promować tego miasteczka, tylko o co chodzi. Byliśmy kolejny tam dzień i poszliśmy z dziećmi na plac zabaw. Dzieci się bawiły, ganiały. W pewnym momencie Brian przychodzi z nerką. Było dużo ludzi. No i znaleźliśmy nerkę. No to dobra, znaleźliśmy nerkę, więc myśleliśmy, że tu, ale tu nikt nie udawał, w ogóle nie szukał, nic nie ten, ludzie się rozchodzili. Dobra, no to stwierdziliśmy, że sprawdzimy do środka, może jakieś dokumenty, może popytamy po prostu, żeby wiedzieć kogo to faktycznie, bo to przyznać się może każdy, nie? Każdy by sobie wziął, bo nikt nie wie, co tam jest w środku. My już wiedzieliśmy, ale nie było żadnych dokumentów. No i Brian wtedy stwierdził, że przecież jest telefon, możemy zadzwonić na ostatni wybrany numer, ktoś tam odbierze. No i dobra, zadzwoniliśmy, odebrał jakiś pan, powiedzieliśmy jakaś sytuacja. Co się okazuje, to jest tata chłopca, który zostawił tą nerkę. Nie wiem, czy to już tego dnia, nie pamiętam, czy poprzedniego dnia. W każdym razie zostawił i szukali tej nerki, szukali tego telefonu, nikt nie odbierał, bo tam było nieodebranych tych połączeń. Mąż dostał 4 pak piwa, Brian dostał 30 zł tego znaleźnego. Wszyscy byliśmy zadowoleni. Ja po prostu pomyślałam, że genialnie wychowałam dzieci, że chcą oddać, mógł wziąć to do siebie. Ten telefon miałby super firmową nerkę, ale tego nie zrobił. Chciał oddać, wpadł na pomysł. I takiej sytuacji znowu jest więcej. Przytoczę Wam sytuację, gdzie Brian znalazł w szkole bodajże bransoletkę złotą. Złotą bransoletkę, tak. Co robi moje dziecko? Zanosi do sekretariatu, czy do pani dyrektor, oddaje, że znalazł na korytarzu taką bransoletkę. Tam zostało podziękowane, pochwalone to zachowanie, że odniósł, że nie schował do kieszeni, że nie zaniósł do domu. On mi to opowiadał w domu, ja też mówię, super, no to ktoś zgubił, nie? To nie są małe pieniądze, nie oszukujmy się, nie? Choćby nawet nie była złota, a może dostał to ktoś od bliskiej osoby, może jakieś znaczenie miała ta bransoletka. W każdym bądź razie po prostu na koniec roku Brian dostał, oprócz tam świadectwa z paskiem i w ogóle, czego jestem mega dumna, dostał kubek, słuchajcie. Taki znalazł, szczęśliwego znalazcy. Tu jest piękny cytat, który stanie się dzisiaj mottem tam na moim filmiku i myślę, że jest po prostu super i myślę, że powinniście to przeczytać.
Słuchajcie, dla takich akcji, dla mnie jako dla matki, warto jest być tą matką, która siedzi w domu. Tą matką kwoką, jak mnie nazywają, tą gospodynią. Mogłabym iść do pracy, tak jak mówię, mogłabym iść do pracy, zostałam w domu, poświęciłam się temu, uwielbiam to i takie sytuacje mnie po prostu motywują i jest super, jestem dumna i kocham swoje dzieci i po prostu jestem matką 3+. Słuchajcie, teraz się rozłączam, bo jest już, Boże, przed 10. Zabieram się za obiad, potem matka ma wychodne, jadę na paznokcie, a w międzyczasie jeszcze nie wiem, czy nie pojedziemy z Fido do szczepienia, bo tam na wściekliznę. On już chyba powinien mieć, zerknę w jego książeczkę. Klapki, no bo lato, wiadomo. Spodenki no name, pewnie z jakiegoś szmateksu, znając życie. Posiłkuję się paskiem moim z Guessa, bo wiadomo, chudzina to we wszystko wpada, jak śliwka w kompot. Co? Mam zegarek, trochę złotej biżuterii, torebkę z Ochnika, wiecznie niezasunięta, tak? To wkurza mojego męża i całą resztę, no ale ja wiecznie coś tam wyjmuję, przekładam, odkładam i po prostu jej nie zasuwam. Zabieram wodę, dzieciaki i pędzę, a potem Wam pokażę, jak zrobiłam paznokcie. Nie mam pojęcia, co zrobię. Wszystko wyjdzie na miejscu. To pa! Jestem, wróciłam. W zasadzie wróciliśmy wszyscy, bo wróciłam z dzieciakami. Powiem Wam, że dzisiaj ta droga z nimi to jest po prostu majstersztyk. Śmiali się, wygłupiali się, aż czkawki dostali. Dobrze, że miałam tę wodę, więc popijali, ale to nic nie dało, bo masakra, po prostu masakra była. Nie dość, że gorąco, to ci jeszcze normalnie chichoty, głupawki i śmiechy i w ogóle. Ema razem z nimi oczywiście. Zostawiłam ich u kuzynki, pojechałam właśnie na te paznokcie, no i co? Wróciłam, stanęliśmy oczywiście, dałam się namówić na kebabki. Nikt oczywiście nie zjadł całego, no ale dobra, coś tam zjedli, może już nie będą chcieli kolacji, bo już jest pół do ósmej, to tak się łudzę. Muszę wykąpać Emilkę, ale co wam jeszcze chcę pokazać? Momencik. Już wracam do Was. Przydatny gadżet do kuchni. Wiecie, co to jest? Pojemnik na płyn do naczyń. Wlewamy, klik, na gąbeczkę czy na szczotkę. O, fajna szczotka, też szczotkę kupiłam. Choć już ją użyłam, bo oczywiście chciałam sobie ogarnąć kuchnię. Taka, myślę, że prawie w takim samym kolorze, identycznym. To coś, 19,90, szczota 5, 4,99 jakoś tak, także super będzie wyglądało. Super będzie się na pewno spisywało, polecam. Gąbkę tu można wrzucić, nie? Wycisnąć, wrzucić, już nie będzie na tym zlewie, już mniejszy bałagan. I fajnie, bo taka większa ilość płynu się z tego wylewa. No i samo to, że możecie obkręcić, więc nie ma problemu, żeby tam nic nie kapało na noc. Cyk tu i na razie, choć myślę, że nie będzie kapało.
Wstawię Wam jeszcze, bo wczoraj padał deszcz. Jaką zabawę miała Emma. Mąż jej wyciął tak z worka na śmieci. Czystego, zastrzegam. Czystego worka na śmieci. Miejsce na oczy, nie wiem, chyba na rączki. I na boso <laughs> tańczyła w tym worku na podwórku. Wyglądało to komicznie. Udało mi się złapać kawałek, także Wam pokażę, bo moje dzieci mają takie pomysły. Pokażę Wam, jak się turlali z Filipem w kocu. Froterkę robili mi podłogi w korytarzu. Także, no ale tak to u nas wygląda. Są wygłupy, są śmichy, są dzieci przede wszystkim. Ja sobie nie wyobrażam, jak ich tu kiedyś nie będzie. A w sumie to zawsze jakiś tam będzie przy mnie, nie? Jak pójdzie najstarszy na studia, no to będzie dwójka, potem będzie Emma, nie? A potem to już pewnie tamten zwiezie mi gromadę dzieciaków. Tak sobie żartuję. Bo przecież co ja będę robić, jak moich dzieci braknie, nie? Choć w sumie? Może wy zostaniecie? <laughs> Dobra, póki co żegnam się. Taki, myślę, że dość krótki. A, no tak, i z Fidem nie byłam. Nie wiem, brakło mi czasu po prostu. Mąż przejeżdżając z jednej pracy na drugą wpadł na obiad, więc pora obiadowa się trochę zmieniła, no bo szybciej przyspieszyłam, zrobiłam szybciej. <clears throat> No i potem te paznokcie. Teraz mam nadzieję, że szybko wykąpię Emmę. Może i mi się uda poleżeć trochę w spokoju w wannie, bo powiem Wam, że wczoraj był dzień pełen wrażeń. Te subskrypcje, które tak po prostu fajnie płynęły do góry. Ja po prostu byłam tak rozemocjonowana, że po prostu szczęśliwa, o tak Wam powiem. Fajnie, że jesteście. Cieszę się i mam nadzieję, że będzie Was jeszcze więcej. Także łapka w górę, jak się podobało i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa! Ty jesteś teraz jakąś gąsienicą chyba, co? A może mumią? Mogę wiedzieć, co ty robisz?
To jest robaczek, a Fido próbuje go zjeść.
A na polu jest prawie 30 stopni, może byś się rozebrała z tego wszystkiego, co? A ty faktycznie idziesz. Przesuwasz się. Co prawda w tym tempie żółwia, ale idziesz. Froterujesz moją podłogę, nie? No i elegancko będzie błysk. Szkoda tylko, że koc będzie brudny. No ale zabawa jest najlepsza, nie? Fajna zabawa?
Tak.
Tak. Widzę po twoim uśmiechu. A kto tak cię załatwił?
Filip.
Gdzie jest ten gość, który ją załatwił?
Tak.
Oczywiście. Starszy braciszek, nie?
Tak.
Pięknie wam tu idzie. O, Fidel.
Najpierw miała być tako, ale wyszło, że jest robaczkiem.
No.